Prowadząc kanał poświęcony serialom dokumentalnym, muszę być obeznany w temacie oraz na bieżąco sprawdzać wszystkie nowości. Nie licząc jednak produkcji, które muszę koniecznie znać, aby utrzymać kanał, to z własnej woli obejrzałem zaledwie 4 seriale, czyli Czarnobyl, Squid Game, Kapitana Bombę oraz moje ukochane Breaking Bad. Wszystkie z nich są bez wątpienia bardzo dobre. Przez długi czas nie miałem okazji obejrzeć tworu tak złego, że pierwsze, co chciałem zrobić po seansie, to wejść na Filmweb i wystawić mu ocenę 1 na 10. Na kanale zdarzyło mi się parę razy omówić kilka mniej lub bardziej dziadowskich produkcji, jednak żadna z nich nie otrzymała do tej pory najniższej możliwej noty. Najbliżej dna znalazł się film Dolina Tyranozaura z oceną 2 na 10. Jurajscy Wojownicy z 2008 roku, którym wystawiłem ocenę 3 na 10, również stoją na podium najgorszych dokumentów o dinozaurach w historii. Przez dłuższy czas myślałem, że znalezienie produkcji gorszej niż wspomniane dwie jest niemalże niemożliwe. Wszystko zmieniło się, gdy jakiś czas temu postanowiłem nagrać film o 6 najgorszych serialach o dinozaurach. W trakcie tworzenia mojej listy natknąłem się na pewną ciekawą 4-odcinkową serię zatytułowaną Dinosaurs with Stephen Fry. Niemal wszystkie opinie na temat tego arcydzieła są zgodne. Jest to jeden z najgorszych seriali dokumentalnych pozbawiony jakichkolwiek plusów. Szybko więc go przeanalizowałem i ostatecznie zamieściłem na drugim miejscu w moim rankingu. Ostatnio postanowiłem bardziej szczegółowo przyjrzeć się danej produkcji i doszedłem do wniosku, że popełniłem błąd, stawiając ją na drugim miejscu podium. Serial ten powinien zająć pierwsze miejsce wśród najgorszych dokumentów, nie tylko o dinozaurach. Naprawdę ciężko jest mi tu od czegoś zacząć. Z informacji podstawowych można powiedzieć, że serial składa się z 4 45-minutowych odcinków, a prowadzącym jest tutaj tytułowy Stephen Fry. Zamysł jest taki, że cofając się w czasie odkrywa on prehistoryczny świat sprzed milionów lat. Nie wszyscy muszą wiedzieć, kim jest dany prowadzący, więc szybko postaram się przybliżyć jego postać. Stephen Fry jest brytyjskim aktorem, komikiem, pisarzem oraz reżyserem. Czekaj, co? Pisarzem oraz reżyserem. Z jego najbardziej rozpoznawalnych ról można wspomnieć choćby Władcę Miasta na Jeziorze w dwóch częściach Hobbita oraz występ w filmie o Sherlocku Holmesie. Fry jest dosyć kontrowersyjną postacią. W 2009 roku jedna z jego wypowiedzi odbiła się szerokim echem, zwłaszcza wśród Polaków, gdyż... Trochę boję się poruszać ten temat na YouTubie, więc powiem tak. Uznał on, że pewne obozy służące do bardzo złych celów w trakcie wojny były w rzeczywistości własnością Polaków, którzy dopuszczali się tam strasznych rzeczy. Taka opinia błyskawicznie spotkała się z falą oburzenia, co zmusiło go do przeprosin za swoją wypowiedź. Przejdźmy może jednak do serialu, w którym to zdecydował się zostać głównym prowadzącym. Na potrzeby tego filmu będę używał nazwy Dinozaury i Stephen Fry, gdyż nie mam zamiaru za każdym razem czytać pełnego polskiego tytułu, który brzmi
Fascynujący świat dinozaurów według Stephena Fry'a.
No ale właśnie, dinozaury, dinozaury, ale dlaczego do tej pory nie pokazałem jeszcze żadnego z nich? Dinozaury w tym serialu to prawdziwy gwóźdź programu, lub może bardziej gwóźdź do trumny. Zanim jednak pokażę wam te majestatyczne bestie, chciałbym zwrócić uwagę na to, że produkcja ta zadebiutowała w 2023 roku. Przypomnę tylko, że rok wcześniej wyszło chociażby Prehistoric Planet, w którym to modele wymarłych stworzeń prezentują się wręcz bajecznie dobrze. No ale dłużej nie przedłużając, oto jak prezentują się dinozaury i Stephen Fry. A nie, czekaj, to Prehistoric Planet 2, które wyszło w 2023. Omawiany dzisiaj serial prezentuje się tak. Przypomnę tylko, że to i to wyszło w tym samym roku. Wyraźnie można zobaczyć, że Prehistoric Planet to rozbudowany projekt rozwijany przez lata, który powstał we współpracy z najlepszymi specami od grafiki komputerowej oraz opierał się na najnowszych odkryciach paleontologicznych. Serial ten powstał, aby zainteresować dinozaurami nowe pokolenia oraz jest on swoistą laurką dla fanów chociażby kultowych wędrówek z dinozaurami. Jest to serial stworzony dla fanów od fanów. Serial stworzony z miłością i pasją. Natomiast w przypadku dinozaurów ze Stephenem Fryem cel powstania tej produkcji jest dokładnie taki sam. Ewentualne niedociągnięcia graficzne w przypadku tej drugiej serii mogą być spowodowane nieco wcześniejszą datą premiery, która... Nie no, już na poważnie, ten serial to totalny syf, totalny gniot, abominacja, która nigdy nie powinna powstać. Dlaczego w 2023 roku efekty komputerowe zastosowane w tym czymś są gorsze niż w wędrówkach z dinozaurami, które wyszły 24 lata wcześniej? Dinozaury wyglądają jak żywcem wyjęte z jakiejś niskobudżetowej gry z 2005 roku. Najlepsze jest to, że serial zanim jeszcze wyszedł obiecywał, że będzie posiadał hiperrealistyczne wizualizacje dinozaurów. Nie ukrywam, mógłbym się z tym delikatnie nie zgodzić. Na IMDb produkcja ta ma najniższą średnią ze wszystkich produkcji dokumentalnych o dinozaurach oraz z tego co patrzyłem jedną z najniższych spośród wszystkich seriali dokumentalnych w ogóle. Co prawda na chwilę obecną dinozaury i Stephen Fry mają zaledwie 140 ocen, jednak wyraźnie widać, że widzowie są niezbyt zadowoleni z seansu. Ogólnie to moja opinia na temat tego arcydzieła nie będzie w 100% kompletna, gdyż niestety nie miałem przyjemności obejrzeć wszystkich czterech odcinków. Zdążyłem obejrzeć zaledwie dwa. Pozostałe chciałem nadrobić sobie następnego dnia, jednak moja ulubiona piracka strona z filmami nagle z dnia na dzień przestała funkcjonować. Jedyne co można na niej obecnie znaleźć to masę podejrzanych reklam.
Co prawda serial wciąż można obejrzeć na innych stronach, jednak wyłącznie w oryginalnej angielskiej wersji językowej, a jak zapewne większość moich widzów wie, my English is very bad, więc niewiele jestem w stanie zrozumieć. Dwa odcinki obejrzałem jednak po polsku, a pozostałe po prostu przeanalizowałem oraz trochę o nich poczytałem, aby wiedzieć, do czego się przyczepić. A propos czepiania się, to w serialu jest tak wiele błędów, że zastanawiałem się, czy film ten zrobić w formie typowego omówienia, czy może jedynie powytykać wszystkie błędy, których jest tak dużo, że starczyłoby spokojnie na co najmniej 15-minutowy materiał. Postanowiłem jednak, że zrobię zwyczajne omówienie całej tej produkcji, więc przejdźmy teraz do plusów oraz minusów dinozaurów i Stephena Fry'a. No więc możemy już przejść do minusów. Tak jak mówiłem, największą wadą tej produkcji jest wygląd dinozaurów, których CGI jest na podobnym poziomie co w przypadku filmów lecących w nocy na Pulsie pokroju Megarekin kontra Krokozaurus kontra Piraniokonda. O Jezus Maria. Może trafi się jedna na 100 osób, która powie:
Przecież te dinozaury nie wyglądają aż tak źle, czemu ty się tak czepiasz?
po pierwsze, polecam wykonać sobie profesjonalne badanie wzroku, a po drugie, biorąc pod uwagę, że serial ten wyszedł w 2023 roku, to powinien prezentować się on znacznie, znacznie, znacznie lepiej. Może jeszcze w 2010 takie efekty z przymrużeniem oka by przeszły, jednak jeśli w 2023 dostajemy naraz dinozaury i Stephena Fry'a oraz Prehistoric Planet 2, to coś tu wyraźnie jest nie tak. Serial ten posiada tak wiele błędów i absurdów, że nie wiem nawet od czego zacząć. Na pierwszy ogień można wziąć sam zamysł, który jak dla mnie jest całkowicie pozbawiony sensu. Z jednej strony mamy prowadzącego, który jakimś cudem zdołał przenieść się do świata sprzed milionów lat. Na to jeszcze można przymknąć oko, gdyż podobne rozwiązanie mieliśmy choćby w Powrocie dinozaurów czy w Parku Prehistorycznym, gdzie zoolog Nigel Marvin cofa się w czasie, aby pokazać nam stworzenia, które żyły niegdyś na Ziemi. W obu tych produkcjach dinozaury zachowywały się jednak w realistyczny sposób, to znaczy wchodziły one w interakcję z prowadzącym. Roślinożercy uciekali na jego widok, a mięsożercy, jeśli byli w stanie, starali się go upolować. Można było poczuć, że zoolog naprawdę znajduje się w tym świecie. W przypadku dinozaurów i Stephena Fry'a wygląda to bardziej, jakby tytułowy bohater trafił do alternatywnego uniwersum, w którym ma całkowitą kontrolę nad żyjącymi tam zwierzętami. Dinozaury go nie atakują, a co więcej wykonują wszystkie jego polecenia, jednocześnie nie okazując żadnych emocji, zupełnie jak maszyny, które mają być mu posłuszne. Gdy stoi na drewnianej platformie, nie pytajcie mnie skąd ona się tam wzięła, bo pewnie nawet sami twórcy tego nie wiedzą. Trzyma on w ręku coś do jedzenia, a diplodok, który przecież wszędzie dookoła ma pełno pożywienia, od razu zaczyna interesować się kawałkiem roślinności, którą akurat chce nakarmić go prowadzący.
Dinozaury go nie atakują, a ponadto przez kilka minut stoją w miejscu, aby mógł przez chwilę o nich poopowiadać. Gdy Fry opisuje tyranozaura, to nagle obok pojawia się allozaur, który to wyginął 80 milionów lat wcześniej. W tym świecie prowadzący ma nieograniczoną władzę, może kontrolować czas oraz podporządkować sobie wszystkie stworzenia. Gdyby twórcy od samego początku kreowali taką narrację, to aspekt ten zapewne nie zostałby przeze mnie wspomniany podczas wskazywania minusów. Jednak co chwilę w serialu mają miejsce wydarzenia, które zaprzeczają danej idei, bo przykładowo Velociraptor w pewnym momencie próbuje ugryźć prowadzącego. Równie absurdalne jest to, że nagle w mezozoiku pojawiają się inni ludzie, którzy to opisują przykładowo kupsko T-Rexa. Swoją drogą to chyba najbardziej nierealistyczny rekwizyt, jaki widziałem, bo plastik aż wali po oczach. Oczywiście nie mogli użyć prawdziwych odchodów, z wiadomych względów, jednak przykładowo w kulisach produkcji wędrówek z dinozaurami twórcy dali cały przepis, jak z kilku składników można zrobić realistycznie wyglądające odchody dinozaurów.
Chętnie zdradzimy przepis.
Sawdust, touch of wallpaper paste, water, and a
Trociny, klej do tapet, woda i dużo wysiłku.
lot of elbow grease. Dinosaur poo, big time.
Wspaniała kupa dinozaura. Idealna kupa za każdym razem.
Wystarczyło tylko z tego skorzystać. Jeśli chodzi o poprawność paleontologiczną przedstawioną w serialu, to nie wiem, jakim cudem jest tu więcej błędnych informacji niż w dokumentach sprzed ponad 20 lat, zaczynając od mniej istotnych, jak choćby wargi T-Rexa, które to powinny zasłaniać jego zęby, po po prostu niedopuszczalne gafy, jak choćby zawyżanie wagi zwierzęcia sześciokrotnie. W pierwszym odcinku pojawiają się zaledwie dwa gatunki dinozaurów, czyli diplodok i allozaur. Nie wiem, jakim cudem w odcinku trwającym 45 minut, w okresie późnej Jury, który był jednym z najciekawszych w mezozoiku, twórcy zmieścili tylko dwa gatunki dinozaurów. A no tak, bo dodanie chociażby stegozaura czy brachiozaura kosztowałoby zapewne $10 więcej. Ogólnie to w całym serialu pojawia się tylko 7 gatunków stworzeń. Tak, 7. Przez 3 godziny trwania całej produkcji. To znaczy pojawia się tu parę innych dinozaurów, jednak do tego jeszcze przejdziemy. Wracając do diplodoka i allozaura. Ten pierwszy rzekomo miał ważyć ponad 30 ton, podczas gdy w rzeczywistości jego masa dochodziła do około 15. W przypadku tego drugiego, który ważył maksymalnie 2,5 tony, Fry powiedział, że jego waga wynosiła 15 ton.
Po pierwsze, był naprawdę wielki.
Primarily by just being really enormous.
Ważył 30, może nawet 40 ton.
So this is an animal that's maybe 30 or 40 tons,
Allozaur najwyżej 15.
whereas Allosaurus here.
Nie mam bladego pojęcia, skąd twórcy wzięli takie dane. Być może Nie, no nie wiem. Przeczesałem cały internet, żeby znaleźć chociaż jeden artykuł mówiący o 15-tonowym allozaurze. Nigdzie takiego nie ma. Gdyby serial wyszedł 30 lub nawet 20 lat temu, może jeszcze uszłoby im to na sucho. Jednak stwierdzenie, że allozaur ważył 15 ton w dokumencie z 2023 roku jest po prostu, po prostu absurdalne. A propos allozaura, to niby tak rzekomo miały wyglądać jego zęby. Jak dla mnie wyglądają one bardziej na zęby animatroników z FNAFa 4. W scenie, która miała przedstawić nam czaszkę allozaura, nieco różni się ona od tej należącej do prawdziwego stworzenia. Pomińmy już fakt, że wygląda ona bardziej jak rozkładająca się padlina. W Czarnobylu allozaur widocznie jest ulubionym dinozaurem Stephena Fry'a, bo to nadal nie koniec błędów z nim związanych. Gdy prowadzący opisuje sposób, w jaki dany drapieżnik polował, używa on obalonej ponad 10 lat temu teorii mówiącej o tym, że łowca ten stosował swoją głowę niczym topór, wbijając zęby w ciało ofiary, zadając jej liczne obrażenia. Teorii tej użyto także w Planecie Dinozaurów z 2011 roku, jednak było to 12 lat przed premierą omawianej właśnie produkcji. Obalono ją jakiś czas później, więc twórcy dinozaurów i Stephena Fry'a mieli bardzo dużo czasu, żeby uświadomić sobie, że nie powinni używać jej w swoim projekcie. Mimo to teoria ta pojawiła się w tym serialu. Mam wrażenie, że prowadzący i ekipa od efektów komputerowych nie byli zbyt zgranym zespołem. W jednej ze scen Fry mówi, że w czasach dinozaurów nie było jeszcze ani kwiatów, ani trawy.
But there are no flowers.
Nie ma za to kwiatów, bo jeszcze się nie wykształciły.
They haven't evolved yet, and no grass, which might disappoint gardeners, but the dinosaurs are thriving.
Brakuje traw, lecz dinozaury są w rozkwicie.
Animatorzy chyba stwierdzili, że robią po swojemu, bo nie mija dużo czasu, a rośliny te możemy oglądać już niemal co chwilę. Wcześniej wspomniałem, iż pojawia się tu zaledwie 7 gatunków, jednak nie do końca. Z tych podstawowych, które spotyka na swej drodze prowadzący, mamy tu diplodoka, allozaura, Utahraptora, Iguana Colossusa, Triceratopsa, T-Rexa i Quetzalcoatla, który to dinozaurem oczywiście nie był. Pozostałe stworzenia można potraktować jako cameo, gdyż ich łączny czas na ekranie nie przekracza nawet minuty. Wiele z nich nie pojawia się nawet jako cyfrowa animacja, a zaledwie zdjęcie. Co najśmieszniejsze, nie są to jakieś specjalnie stworzone na potrzeby serialu obrazy, a zwyczajne zdjęcia ze stoka, które każdy może pobrać sobie z Google'a. Jeśli chodzi o cameo dinozaurów, to jednym z nich jest choćby Stegozaur. Stegozaur, którego model został skopiowany z gry Ark Survival. Nie wiem, jak nisko trzeba upaść, żeby na potrzeby serialu dokumentalnego skopiować dinozaura z gry, w której stworzenia wyglądają w ten sposób. Stegozaur jest znany przede wszystkim ze swoich dwóch rzędów płyt na plecach. Jednak ten, którego możemy zobaczyć w danej produkcji, jak i również w grze, posiada dwa rzędy większych oraz dwa rzędy mniejszych płyt. Kolejnym dinozaurem skopiowanym z Arka jest Argentynozaur, który to posiada dziwaczne struktury na plecach przypominające skały.
Na dosłownie kilka chwil pojawia się także Velociraptor, jednak ze względu na lenistwo animatorów do jego przedstawienia użyto skopiowanego 1 do 1 modelu Utahraptora, z tym że odpowiednio go pomniejszono. Można także wspomnieć o ankylozaurze, który co prawda nie został przywrócony do życia dzięki animacji komputerowej, jednak jak dla mnie wydaje się to wyjątkowo absurdalne, że w jednym serialu zostały ukazane trzy różniące się od siebie modele tego samego dinozaura. Kilkukrotnie we wszystkich czterech odcinkach zostają wykonane metalowe rekonstrukcje części ciała wymarłych stworzeń, które mają zwizualizować nam, w jaki sposób polowały lub broniły się konkretne zwierzęta. Pomimo tego, że jest to ciekawy pomysł, to jest on jednak bezsensowny, gdyż metalowe części ciała nie odzwierciedlały prawdziwej wytrzymałości, ostrości oraz szybkości prawdziwych dinozaurów. Przykładem może być scena, w której żelazne zęby umieszczone pod prasą hydrauliczną miażdżą cegłę, co miało niby ukazać, jak prawdziwe zęby miażdżyły w ten sposób kości. Przejdźmy może teraz do absurdalnych scen, które mają miejsce w serialu. Wspomnę tylko o kilku z nich, gdyż mógłbym opowiadać o nich przez następne 10 minut. Jednym z najgłupszych momentów z całej produkcji jest pojedynek między allozaurem i diplodokiem. Napastnik rzuca się na swoją ofiarę, raniąc ją zębami i szponami. W tym momencie nawet nie wiem, co się wydarzyło, jednak po chwili diplodok staje na tylnych nogach, więc allozaur uważa, że dobrym pomysłem będzie zaatakowanie go od przodu, co rzecz jasna kończy się zdeptaniem drapieżnika. Najciekawsze jest to, że po zdeptaniu przez 30-tonowego dinozaura, allozaur wciąż żyje. Ponadto nie ma on na sobie nawet żadnych poważnych obrażeń. W kolejnej ciekawej scenie głodny triceratops, pomimo tego, iż dookoła ma pełno pożywienia, postanawia powalić drzewo, aby dostać się do jego liści. Po zaledwie dwóch ciosach udaje mu się je przewrócić. Zrobił to z olbrzymią łatwością, pomimo tego, iż ma ono zapewne co najmniej metr średnicy. Ponadto wygina się, jakby było zrobione z gumy. W wędrówkach z dinozaurami znacznie większy od triceratopsa diplodok ma spory problem, żeby wyrwać z ziemi porównywalne lub nawet mniejsze drzewo. Chwilę później ten sam triceratops staje do walki z tyranozaurem, który to po zranieniu rogami przez swojego rywala w brzuch, zamiast umierać w cierpieniu przez następne kilka godzin, umiera w jakieś 3 sekundy. Kolejną sceną jest zaledwie kilkusekundowe ujęcie, w którym Quetzalcoatl biega. Tak, pterozaur zaczyna biegać. Co z tego, że jego kończyny są połączone wielkimi płatami skóry, bez których nie mógłby latać. Zasuwa on szybciej od niejednego dinozaura. Ostatnią sceną, o której chciałbym wspomnieć, jest polowanie T-Rexa na uciekającego Triceratopsa. Tutaj chyba nie muszę nic dodawać.
Ostatnią kategorią minusów, o której chciałbym wspomnieć, to animacja oraz wygląd dinozaurów. Nie muszę chyba wspominać kolejny raz, że modele stworzeń z tego serialu są tragicznie wykonane jak na 2023 rok. Szczerze mam wrażenie, że moje fanowskie remake'i wędrówek z dinozaurami czasami prezentują się dużo lepiej niż to, co możemy oglądać w Dinozaurach i Stephenie Fry'u. Niemal przez cały czas trwania odcinka trzeciego oświetlenie jest bardzo nienaturalne, a światło rozprasza się w bardzo tandetny i prosty sposób. To już w grach pokroju Jurassic World Evolution z 2018 roku tego typu aspekty są znacznie lepiej dopracowane. Jeśli chodzi o animację ruchu dinozaurów, to mam czasem wrażenie, że nie różnią się one zbytnio od dinozaurów z filmu Karnozaur z 1993 roku. Jeśli ktoś nie widział tego arcydzieła, to naprawdę zazdroszczę. Jest to typowy niskobudżetowy film akcji z dinozaurami z lat 90., które zabijają wszystko, co się rusza. Dinozaury i Stephen Fry, które wyszło równo 30 lat później, stoi na podobnym poziomie. Wszystkie ruchy wymarłych stworzeń są tu strasznie drewniane i niedopracowane. Podczas oglądania łatwo można wyłapać sceny, w których animacja wyraźnie była robiona na przysłowiowe odwal się. Tu przykładowo scena, gdy TRex je mięso, które po chwili znika. Tutaj pościg za ofiarą, w której TRex stawia kroki w powietrzu. Wszystkie sceny, w których Quetzalcoatl wzbija się w niebiosa, wyglądają, jakby poruszał się w zwolnionym tempie. Gdy już jednak ląduje, momentalnie staje na baczność, starając się nie poruszyć nawet o centymetr. Animacja w tym serialu jest na tak niskim poziomie, że nawet jaja znajdujące się w gnieździe, zamiast mieć kształt zwyczajnej kuli, są widocznie kanciaste. Naprawdę aż tak ciężko jest zaprojektować lub nawet pobrać gotowy model kuli. Dinozaury z serialu są wręcz absurdalnie sztywne. Jednak jeśli już się poruszają, to często wykonują dziwaczne wężowe ruchy, których w rzeczywistości nie byłyby w stanie wykonać, chyba że ich wszystkie kości i kręgi są połamane. To tłumaczyłoby ogon Utahraptora, przez który przychodzi jakaś dziwaczna fala, czy też szyję diplodoka, która wygina się tak bardzo, że bez problemu mógłby polizać czubek swojego ogona. Sam prowadzący w wielu scenach jest bardzo widocznie i niechlujnie wklejony do otaczającego go środowiska. A propos środowisk, czyli map zaprojektowanych na potrzeby tego serialu, wszystkie prezentują się naprawdę kiepsko. Wiem, że niektórzy mogą powiedzieć, że zaprojektowanie szczegółowej mapy za pomocą techniki cyfrowej na potrzeby filmu czy serialu nie jest łatwym zadaniem. Muszę się z tym zgodzić. Jednak nie zmienia to faktu, że jak na 2023 rok wszystkie mapy, modele stworzeń, animacje, informacje i wszystko inne jest tu na strasznie żenująco niskim poziomie.
O tym badziewnym serialu mógłbym opowiadać przez jeszcze długi czas, jednak naprawdę nie mam już ochoty. Wszystko jest tu zrobione na odwal się. Zamiast dostarczać nam wartościowych informacji, szerzy jedynie całkowicie błędne stwierdzenia w zestawie z tragicznymi efektami komputerowymi oraz prowadzącym, który chyba nawet nie do końca wiedział, na co się pisze. Nie wierzę, że ktoś podczas produkcji mógł na to spojrzeć i powiedzieć, że podoba mu się efekt końcowy. 1 na 10. Bez dyskusji. Omijajcie dinozaury i Stephena Fry'a szerokim łukiem.